Jesteśmy w Polsce, a w Warszawie, wiecie Państwa, no od czwartku, czyli jutro środek, czwartek, ludzie już szukają Wochenende, już chcą pić, chcą drinkować, proszę Państwa. Tak jak na tym plakacie mamy, prawda? Pągowski, wspaniały plakacista i facet z szampanem, tak. Warszawa lubi hulać, hulaj dusza, piekła nie ma, prawda? Już od czwartku chcieliby. No, jeżeli chodzi o czytanie Słowa Bożego, rozmawianie ze świadkami Jehowy, to już i tak nie jest to możliwe, bo świętych świadków Jehowy tutaj w Warszawie nie ma. Tutaj w ogóle w Warszawie ani prawosławnych ludzi, ani mormonów, co z U S A przybyli tutaj do Polski, a ani świadków Jehowy, ani ewangelików nie ma. I tylko, proszę Państwa, są ci, no, różni tacy, różni, czyli kto jest niewierzący, prawda? Przecież ta linia P O przegrała, mało kto z nich w Boga w ogóle wierzy, a ta linia Mysia to, wiecie Państwo, na pokaz lud się modli, no, ale też i na pokaz podli, podają sobie ręce, tytułują się, zaszczyty, pozdrowienia na rynkach, tytułowanie właśnie, tytułują się, rabbi, nauczycielu, no tych tytułów to mamy bardzo dużo. Człowiek nie myśli przecież o Bogu, tylko myśli o sobie, a więc tych tytułów dużo. Pozdrawianie siebie na placach, poz-, pozdrawianie na rynkach, rabbi, rabbi, nauczycielu, czyli aby był to ktoś. Nauczyciel może niekoniecznie, ale aby był to ktoś. Ale wy nie pozwalajcie się nazywać rabbi, ani nauczycielu. Nauczycielem to ja jestem. Jezus Chrystus jest waszym nauczycielem. No ale skoro oni zabili Jezusa Chrystusa, o taki facet mógł wejść do domu Jezusa Chrystusa i go zabić. Przecież Jezus Chrystus był normalnie mm, mieszkańcem Judei, był średnio bogaty. Jak Maria z Jezusem e, uciekała, to znaczy z Józefem, a Jezus był ich dzieckiem, ale jeszcze miał braci. No to ukradli buciki Jezusowi. Przecież Maria miała dużo tych prezentów od tych trzech królów, prawda, czyli magów. I ludzie jeszcze dawali, mieli pochowane złoto, że na podróż, na ucieczkę do Egiptu im starczyło. No ale czyhała śmierć wszędzie już. Samo to, że uciekali do Egiptu, bo Herod chciał zabić, bo Herod widział konkurencję, prawda, że to Jezus Chrystus królem zostanie, bo to Księga Michała mówi, król się urodzi, król, ale to nie rozumieli, o co chodzi, że to Niekoniecznie tu i teraz i od razu i pazernie, i że za wszelką cenę, że Jezus miał być królem królestwa. I my teraz mówimy dopiero, dopiero o Anglo-Ameryce Białystok, że królestwo rozrośnie się po całej ziemi, będzie królestwo. Z Anglo-Ameryki Białystok się to rozejdzie. Także zapraszamy do Anglo-Ameryki Białystok. Tam Państwo, jak będziecie podróżować po Anglo-Ameryce Białystok, będzie dużo cerkwi. Bo tutaj w Warszawie dużo kościółków rzymskokatolickich i to one mają sześćset lat, siedemset lat, po dwa tysiące lat, tak, tak mówią. No, ale praktyki i zwyczaje pogańskie, które w międzyczasie weszły, świadczą o tym, że ci ludzie, którzy tam chodzą, wcale nie interesują się Pismem Świętym, Słowem Bożym, że dzisiaj ludzie niby, jak gdyby byli Polakami, wcale nie interesują się językiem polskim, pięknym językiem polskim, piękną wymową, ale konkury można zrobić, konkurs można zrobić, ale nikt się nie interesuje językiem polskim. Dlaczego? No bo to wszystko robi się na pokaz. Podawanie rąk na pokaz, tytułowanie się na pokaz, szaty strojne, na pokaz frędzle, na pokaz guzików trzydzieści trzy, na pokaz, że to ktoś.